Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Po tej stronie Karolina Kołosowska z Just Join IT i w dniu dzisiejszym mam super przyjemność porozmawiać z dobrze, mam wszystkim nadzieję, znanym Adrianem Martinezem, który jest założycielem, współzałożycielem HR Embassy, które też mam nadzieję osoby z branży HR-owej bardzo dobrze kojarzą. No i aktualnie też Adrian jest organizatorem super dużej konferencji HeRoes Conference. Czy to się zgadza?
Cześć. Tak, się to zgadza. To się zgadza, tak.
Dobra, Adrian, jesteśmy tutaj po to, aby dowiedzieć się trochę więcej o świecie marketingu, powiązaniach marketingowo-HR-owych, świecie rekrutacji. No też na pewno będę chciała się trochę więcej i na pewno osoby, które nas oglądają, dowiedzieć o samej konferencji, więc myślę, że możemy zacząć od takiego pytania, które faktycznie no tutaj trochę powiąże nam te dwie branże, o których wspomniałam, czyli HR i marketing.
Mhm.
No Adrian, masz bardzo duże doświadczenia, wieloletnie. Jakbyś mógł też powiedzieć, ile już lat siedzisz, że tak powiem, w tym szeroko pojętym marketingu?
W szeroko pojętym marketingu nie aż tyle lat, bo chyba 7, może trochę więcej. Jeszcze kilka lat wcześniej byłem copywriterem w branży bardzo, bardzo ciężkiej medycznej. Pisałem, no.
Mhm. Dobra, to 7-8 plus minus.
7-8 plus, tak, copywriterskie, tak.
Dobra, okej, no to w takim razie jakbyś mógł powiedzieć, jakie widzisz podobieństwa w wyzwaniach dla branży marketingu i HR-u?
Dobra, no obie branże opierają się o komunikację, tak? I to jest piękno, jakby to jest dla mnie coś, co łączy te branże. One są dla mnie bardzo podobne. W sensie ja siedzę w marketingu, z branżą marketingową byłem związany przez te dobrych kilka lat i bardzo mi się ona podobała. Teraz od ponad półtora roku prowadzę firmę w branży HR-owej i wbrew pozorom te przejście z jednej branży do drugiej, jeżeli można tak nazwać, nie było super ciężkie, bo dla mnie to jest mimo wszystko komunikacja od firm do ludzi, tak?
Mhm.
Czyli w tą stronę. Pytanie było o powiązania, tak jak ja widzę.
Tak. No jakie widzisz podobieństwa, jeżeli chodzi o wyzwania? No bo jedna i druga branża no mają gdzieś tam te wspólne wyzwania. No to jak ty je postrzegasz? Jakie one są?
Wyzwaniem jest na pewno autentyczność dla mnie, czyli żeby zarówno w marketingu, jak i w HR-ach, czyli żeby komunikacja, którą robimy, bo ja w HR-ach też się nie zajmuję całymi HR-ami, rzecz jasna, tylko bardziej tą częścią związaną z komunikacją.
No. No wiadomo, zbyt szeroki jest ten cały HR.
To jest bardzo szerokie, tak możemy go podzielić na HR twardy i miękki, ale ten miękki, którym ja się zajmuję, też możemy dalej dzielić. Ja się zajmuję tą sferą, ja jako specjalista się zajmuję tą sferą komunikacji zewnętrznej, czyli Marketing rekrutacyjny, employer branding, ale employer branding zewnętrzny. Mam swoich specjalistów, z którymi współpracuję, którzy się zajmują tymi kwestiami z candidate, employee experience i tak dalej. I dla mnie wyzwaniem jest właśnie to, żeby tworzyć komunikację, ale komunikację, która będzie autentyczna, bazowała na autentycznych rzeczach. I zarówno w marketingu, jak i w HR-ach. Tak? W HR-ach jest to dużo cięższe, bo w marketingu masz produkt, który musisz sprzedać, musisz stworzyć komunikację, która będzie ten produkt skutecznie sprzedawała, ale ona po części, o ile jeżeli masz dobry produkt, to ona i tak będzie autentyczna. W HR-ach masz komunikację, którą musisz tworzyć w przypadku employer brandingu i jeżeli ona nie bazuje na autentycznych
Wartościach pewnie?
działaniach, nawet nie wartościach, bo wartości to jest bardzo duże słowo dla mnie. Natomiast jeżeli ona nie bazuje na autentycznych działaniach wewnątrz, czy nie na autentycznym procesie rekrutacji, to ona w długiej perspektywie czasu nie będzie skuteczna. Wczoraj był post na LinkedInie, gdzie dziewczyna opisywała rekrutację na stanowisko employer branding managera, specjalista od employer brandingu w jakiejś firmie.
Chyba już wiem nawet, o jakim poście mówisz.
<coughs> Post, który ma bardzo dużo komentarzy pod spodem, ale jest bardzo dobrze świadczy o tym, jak wiele osób postrzega employer branding.
Tak.
Przyszła na tą rekrutację, zostało jej zadane pytanie, co my jako firma możemy poprawić w swoich działaniach employer brandingowych. Ona zaczęła mówić o tym, co mogą w komunikacji poprawić i potem powiedziała, a w procesie rekrutacji mogliby zrobić to i to lepiej. Na co to zdanie rekruter przerwał jej to zdanie i powiedział, tak, tak, ale my nie mówimy tutaj o rekrutacji, mówimy tutaj o employer brandingu.
Rekruter. Też to czytałam.
I
Faktycznie ogromna burza i się zgadzam.
ogromna burza się zrobiła, ale to też świadczy o tym, jak firmy postrzegają employer branding. Że on...
Dobra, ale tutaj wracając do tego podobieństwa, no to faktycznie ta autentyczność.
Tak.
Czy coś jeszcze twoim zdaniem jest takiego?
Skuteczne wykorzystanie trendów, co idzie marketingowi moim zdaniem lepiej, ale to jest związane z wydatkami na badania marketingowe, bo badania marketingowe, na badanie zachowań konsumentów przeznacza się 1000 razy więcej, dosłownie 1000 razy więcej niż na badania zachowań kandydatów globalnie.
Okej.
Więc umiejętne wykorzystanie trendów i narzędzi.
A jeszcze podpytam tak z ciekawości, skąd te statystyki i gdzie je mogę znaleźć?
No. Statystyki ci podeślę, bo znalazłem je, przygotowywałem się do wystąpienia chyba na HR Summicie Pulsu Biznesu w tamtym roku i znalazłem statystykę, że na badania zachowań kandydatów wydaje się rok rocznie na świecie 750 milionów dolarów. Na badania zachowań konsumentów wydaje się 1000 razy więcej, czyli chyba nie prawie 1 tryliard dolarów. Podeślę ci, bo mam to w prezentacji.
Nawet nie ma co porównywać.
Mam to w swojej prezentacji, co znaczy, jeżeli mam coś w prezentacji, to
Okej. Adrian, trzymam za słowo, mam twój adres.
mam źródło.
<laughs> Znajdę cię.
Jeżeli mam to w prezentacji, to znaczy, że mam źródło tego, więc gdzieś jest.
Okej. No dobra, no to w takim wypadku jakbyś też mógł powiedzieć, przechodząc już tak płynnie do kolejnego pytania, jaką wiedzę HR-owcy mogą czerpać od marketingowców?
Mhm.
Ja jestem HR-owcem, ty jesteś marketingowcem.
Ty jesteś HR-owcem. To.
Powiedz mi, jaką ja wiedzę mogę od ciebie czerpać, zaczerpnąć albo się zainspirować?
Znaczy to dużo HR-owców idzie moim zdaniem w tą stronę, czyli idzie w stronę tego, jak skuteczniej wykorzystywać mechanizmy internetowe i mechanizmy komunikacji marketingowej do komunikowania swojej firmy jako pracodawcy, czyli do employer brandingu. Czyli jakie mamy trendy online, jak się komunikują poszczególne generacje, bo tych generacji mamy coraz więcej. Ludzie się w większości zatrzymują na generacji Z, ale to nie jest ostatnia generacja, która jest, bo teraz mamy generację alfa, która ma już 19 lat w tym momencie, tak?
No nie.
Bo to jest od 2001 w górę.
Mhm.
Więc zachowania konsumentów, zachowania ludzi po prostu, bo jakby zachowania konsumentów i zachowania kandydatów nadal są te same zachowania online.
Mhm.
To nadal są te same przyzwyczajenia i to jest, i jakby można czerpać bardzo fajnie z tego, jak się ludzie zachowują w przypadku zakupu produktów, do tego, żeby polepszać swoje procesy rekrutacyjne, do tego, żeby polepszać swoją komunikację w firmie, wewnątrz firmy, do tego, żeby robić lepszą komunikację employer brandingową. Więc to są te rzeczy związane z trendami, związane ogólnie z komunikacją.
A wymieniłeś proces rekrutacyjny, no to jakbyś mi mógł bardziej troszeczkę to poszerzyć?
No. Mam ci przykład podać?
Na przykład.
Lubię przykład.
Będę wdzięczna.
Przykład na przykład. Dobrze.
<laughs> Dobry przykład.
Ostatnio rozmawiałem o tym z Pawłem Zawadzkim podczas jednego z podcastów Dream Employera z Briefem. Masz przykład na przykład. Masz proces zakupu, kupujesz buty, tak?
No, na przykład. Kupiłam sobie ostatnio.
Na przykład kupujesz sobie buty.
Nie byłam zadowolona, nie jestem finalnie, ale są.
Ale nie jesteś zadowolona z produktu, tak? Ale z samego procesu zakupu może byłaś.
Tak, bo obsługa była bardzo na wysokim poziomie.
Dobra.
Chyba dlatego zakupiłam.
No i teraz kupujesz buty średnio raz na kilka miesięcy, tak? Kobiety częściej, ja pewnie średnio raz na rok, nieważne.
Mhm.
Jeżeli kupujesz buty na, dajmy na to Zalando, to jest jeden z bardziej popularnych, albo eobuwie. Zalando ma fajny proces i warto się mu przyjrzeć i gorąco wszystkich, którzy pracują w branży HR-owej i robią proces rekrutacyjny, zachęcam do tego, jak to się robi. I teraz, jeżeli kupujesz buty na Zalando, wchodzisz na stronę główną Zalando, wybierasz, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, Pierwsza ważna rzecz tutaj jest, zapamiętuje automatycznie twój wybór.
Zgadza się.
Następnym razem, jak wejdziesz na stronę Zalando, nie masz tego wyboru już, tylko automatycznie lądujesz w sekcji produktów dla kobiet.
Mhm. Okej.
Przełóżmy sobie na proces rekrutacyjny.
Rekrutacji. Mhm.
Możesz w wielu stronach masz tak, że wybierasz stanowiska juniorskie albo specjalistyczne. Jeżeli ktoś wybierze specjalistyczne, to potem dlaczego mu znowu dokonywać tego wyboru, skoro już to raz wybrał?
Mhm.
Więc to jest pierwsza rzecz, ale to jest taki jakby pierwszy etap i banalny przykład. Natomiast potem wybierasz sobie buty, wybierasz sobie swój produkt, wkładasz go do koszyka i w momencie, gdy włożysz coś do koszyka, wpadasz w proces. Czyli to jest tak, jakbyś kliknęła
A nie jestem w procesie tak jakby już od początku?
nie do końca, bo jeszcze nie jesteś w procesie samego zakupu.
Bo ja bym sobie to tak przełożyła, że okej, proces zaczyna się w momencie kiedy ja wchodzę na stronę z myślą, że chcę zaaplikować.
Tak.
To tak samo z butami. Proces zaczyna się w momencie wtedy, kiedy wchodzę na stronę, bo chcę zakupić buty.
Tak. Tak, w proces, jakby ty jesteś w procesie teoretycznie kupowania, ale w procesie aplikowania na dane stanowisko jesteś w momencie, gdzie klikniesz aplikuj.
Mhm. No to prawda.
To takie aplikuj możemy sobie porównać do kup teraz, czy tam włóż do koszyka.
No okej.
Albo kup po prostu.
Mhm.
W momencie, gdy na Zalando klikniesz kup, pojawia ci się jedna piękna rzecz, która jest bardzo skuteczna, pochodzi z marketingu. Na samej górze pojawia ci się taka beleczka 1, 2, 3, 4, 5. Tam zawsze na górze jest.
Okej. A, kroki, step, no.
Czyli masz kroki pokazane, tak, masz kroki pokazane, jesteś na etapie 1, krok 2 to jest uzupełnienie danych, krok 3 to jest uzupełnienie chyba adresu, krok 4 to jest płatność, krok 5, tak.
Mhm. Tak. Wszyscy wiemy, o co chodzi, tak. <laughs>
I to jest piękna rzecz, która jest bardzo niewykorzystywana w HR-ach i niewykorzystywana w procesach rekrutacji, ponieważ ten małe coś na górze, co ci pokazuje, na którym etapie procesu jesteś, sprawia, że o ile dobrze pamiętam, szansa twoja na dokończenie procesu zakupu wzrasta chyba o 20 albo 25%. Czyli jest 25% mniej szans na to, że wypadniesz z tego procesu, jeżeli masz go cały czas pokazanego.
No proszę.
I to jest taka drobna rzecz, którą można sobie zaimplementować do procesu rekrutacji.
Mhm.
W momencie, gdy ktoś klika aplikuj, to ty, jeżeli mu pokazujesz, jaką drogę ma do przejścia do końca, to jest dużo mniejsza szansa, że on wypadnie z tego procesu.
Tak. To prawda, ale też coraz częściej w ogłoszeniach można spotkać informacje, nie? W treści samej jest informacja, ile etapów i jak te etapy będą wyglądały.
Tak jest, tak.
Mi się wydaje, że coraz bardziej właśnie patrzymy w kierunku candidate experience już od samego pierwszego kroku i faktycznie no, ja sama też dostrzegłam to, że faktycznie często można się już spotkać z tym, że etapy są ładnie podkreślone, wytłuszczone, jakby przedstawione już podczas już nawet samego czytania tej treści tego ogłoszenia, nie?
Tak. Są, tylko że one powinny, i to jest właśnie kolejna taka to są drobnostki, że one powinny być pokazane podczas całego procesu.
Mhm.
Bo jeżeli ty jesteś na, nie wiem, etapie trzecim i widzisz, że zostały ci dwa, to to jest w naszej psychice, że nawet jeżeli ten tam 4-5 zajmie ci pół godziny, to ty masz małą szansę na to, żeby z tego zrezygnować, bo już poświęciłaś pewien czas i ten pokazanie procesu ci jakby uzmysławia to, że ty ile czasu poświęciłaś, ile włożyłaś i zaangażowania dokładnie.
Trochę czasu. No tak, zaangażowania. <laughs>
I to jest psychiczne. Jeżeli tego nie widzisz, to dużo prościej ci jest zrezygnować, bo nie wiesz ile czasu, bo niby wiesz ile czasu poświęciłaś, ale nikt ci tego dobitnie nie pokazuje.
No to jest prawda.
I to są takie drobne rzeczy, umiejscowienie batonów, tak, że to też jest zależne od generacji. Tylko ostatni przykład, potem może tam <laughs> przejdziemy do kolejnego twojego pytania.
Ja słucham, ja lubię przykłady. Może być number 3.
Przykład, dobra, to przykład numer 2. Umiejscowienie batonów, które znowu jest zależne od generacji na przykład. Bo masz ogłoszenie o pracy, tak? Na stronie kariera. Wiele razy jak wchodzisz na stronę kariera, masz ogłoszenie na, nie wiem, młodszy specjalista do spraw marketingu.
Na przykład.
Jeżeli rekrutujesz młodszego specjalista do spraw marketingu, zazwyczaj to będzie generacja Z albo w tym przypadku może już nawet alfa, tak, jeżeli ktoś wcześniej zaczął pracę.
No.
A ta generacja wiąże się z, jakby ona ma swoją specyfikę przyswajania ogłoszeń. To są osoby, które nie będą się wczytywać w całość, czyli nie będą scrollować calutkiego ogłoszenia i czytać, nie, najpierw formułki o naszej firmie, potem wszystkich wymagań, potem tego, co dostajemy. A zazwyczaj tak wyglądają ogłoszenia. Tak?
No tak.
Masz formułkę o firmie, czego oczekujemy, co ci oferujemy.
Nawet często portale taki układ preferują, nie?
Tak, wszystkie to jest narzucone odgórnie.
Odgórnie. Tak.
A na dole masz aplikuję. Tylko te osoby po pierwsze są trochę niecierpliwe, bo są przyzwyczajone do prędkości, do tego, jak prosto wszystko jest im dostarczane online. I w ich przypadku fajnie by było ten przycisk aplikuj umieścić na samej górze. Bo one często bardzo rzadko się to zdarza, ale spotkałem się z tym.
A spotkałeś się z tym?
Ale one są, jeżeli widzą ogłoszenie, często przeskanują tylko pierwszą część, co oczekujemy i już chcą aplikować.
A nie uważasz, że to też jest kwestia przyzwyczajenia, że tak odgórnie jest to nam gdzieś tam wperswadowane, że zawsze na dole jest ten
Mhm.
button apply, czy też aplikuj jakkolwiek. I no to jest taki też naturalny odruch, że jedziesz, czy też sprawdzasz e-banks. I wydaje mi się, że nawet jeżeli patrzymy na pokolenia, no to niekoniecznie patrząc ogólnie na całą populację i osoby, które są zainteresowane aplikowaniem, no miałoby ten taki chociażby dryg, że okej, gdzie tutaj jest aplikuj i że na samej górze. Mi się wydaje, że to też jest kwestia czasu Że to na pewno by długo potrwało, aby całe pokolenie, nie patrząc, nie segregując, czy to jest Z, czy to jest alfa, jakiekolwiek, no że jest to jednak gdzieś tam utrudnienie, moim zdaniem.
Nie. Mhm. Ale jakby, żeby nie było, ten przycisk może być też na samym dole, ale zróbmy go na górze dla osób, które nie muszą się wczytywać w całość tak dokładnie i chcą szybko przejść proces.
Mhm.
Jakby naszym zadaniem jako marketerów, ale też jako HR-owców jest dla mnie ułatwianie życia ludziom.
Mhm.
I to jest coś, co jest podstawą. Tak, ułatwiamy ludziom życie. I
Okej, czyli twoim zdaniem taki button powinien być na górze.
w większości przypadków tak. Powinien być na górze, powinien być też na dole, ewentualnie może być scrollowany ze strony w dół.
A jak będziesz szukał kogoś do swojej firmy, to gdzie postawisz button? Jak będzie taka opcja?
Nie będę szukał ogłoszeniami, ale ja mam maluteńką firmę i ja szukam raczej referalami.
No okej, ale jakby była taka sytuacja.
Jakby była taka sytuacja, to pewnie zrobiłbym mi na górze i na dole.
No. Aha, rozwiązanie. Złoty środek.
Rozwiązanie. Tak, zrobiłbym mi tu i tu, no.
Dobra, na samym początku wspomniałam też, że jesteś organizatorem Heroes Conference, więc też bym chciała tutaj zadać kilka pytań, dobra?
Tak. Dawaj.
Więc też sama wyczytałam i my jako partner też, no wiadomo, musieliśmy się temu tematowi dobrze przyjrzeć. Ona jest tak jakby promowana jako taka nietypowa, inna od wszystkich konferencja, że będzie najbardziej angażująca. Słowo zaangażowana, angażująca powtarza się praktycznie wszędzie.
Tak. Tak.
Ja chcę wiedzieć i żeby społeczność, która nas teraz ewentualnie słucha, wiedziała, dlaczego ona jest i będzie najbardziej angażującą konferencją w Polsce dla branży HR i EB.
Dlaczego? <laughs> Dobra.
Jakby to połączyć łącznie, no.
To jest, dobra, ja mam pasję. Moją drugą jakby pasją poza employer brandingiem jest organizacja wydarzeń. Ja to uwielbiam. I tworzyłem przez ponad rok HR na deser, taki meetupik, który nam urósł do chyba jednego z większych meetupów w Polsce HR-owych.
Mhm. Bardzo lubiłam i żałuję, że już nie ma.
Tak. I nie ma już go, głównie ze względu na to, że się zabraliśmy za konferencję.
<laughs>
Trzeba mierzyć siły nad zamiary. I to, co nam, jakby to, co ja uważam, że jeżeli, że to, co mi przeszkadzało w ogóle w eventach i to nie tylko w HR-ach, to jest to, że przychodzisz na meetup, przychodzisz na konferencję i zawsze masz to samo.
Mhm.
I one ci się zlewają w wielką plazmę, wielką taką magmę, kurde, meetupów, nie wiem, jak to nazwać, taką wielką kulkę meetupów.
Mhm.
I potem tak, są prelegenci, są przerwy kawowe i super, no i potem,
No, są prelegenci, jeden, drugi, trzeci. My też mieliśmy taki charakterny meetup.
ale ja nie mówię, że to jest super złe.
<laughs>
Ja mówię, że ja po prostu, to ci jak za rok sobie tak wspominasz, to w głowie ci zostają dwie, trzy konferencje, które bo nawet za 4 lata, to w głowie ci zostaną dwie, trzy konferencje.
No. Mhm.
W marketingu to już jest bardziej rozbudowane. Mamy I Love Marketing, które ma to emocje, które ma te wyróżniki takie.
Mhm.
I ja jak myślałem, ja chciałem zrobić konferencję HR-ową, bo uważam, że na tym polu w Polsce jeszcze jest dużo do zrobienia.
Mhm.
Ale nie chcę robić kolejnej konferencji HR-owej, tylko chcę robić konferencję, która będzie się wyróżniała i będzie zapadała w pamięć, że jest...
I angażowała.
Tak, ale to jest cel, to jest jakby środek do osiągnięcia celu, bo moim celem jest to, żeby stworzyć konferencję, która jak ty za rok, 2 lata pomyślisz sobie, na jakich ja fajnych konferencjach byłam, to nie będziesz musiała nad tym myśleć, tylko od razu ci to wpadnie do głowy, bo uważam, że tylko angażując ludzi biorąc ich za rękę i angażując ich w różne aktywności, jesteś w stanie, tak, ale tylko angażując człowieka jesteś w stanie wytworzyć u niego doświadczenia i wytworzyć u niego emocje.
Karolina, na scenę, do tablicy. Odpowiedz.
Więc jakby w tą stronę idziemy.
Mhm.
Mamy kilka fajnych pomysłów na to, jak to zrobić, żeby zaangażować uczestników i żeby oni...
A zdradzisz coś?
Tak, zdradzę.
To zdradź.
Pierwsze, co zaczęliśmy robić, to jest zmieniliśmy podejście do paneli dyskusyjnych. Zazwyczaj masz tak, że masz prelekcję, na końcu masz panel dyskusyjny,
No czasami w środku.
czasem w środku. Jeżeli jest w środku, to tak jest lepiej.
Mhm.
Jeżeli jest na końcu, to zostaje na nim 20 osób, bo po 17 wszyscy są zmęczeni.
Mhm.
I to był mój pierwszy problem, żeby nie robić go na końcu jednego panelu na sam koniec, bo wszyscy są zmęczeni. Dwa, żeby panele były konkretne. Jeżeli masz konferencję HR, to jeżeli jest jeden panel dyskusyjny, to będzie o wszystkim i o niczym naraz. I masz udział, nie wiem, wszyscy prelegenci. Mamy 4 panele, które są każdy po ścieżkach i dotyczą tych ścieżek tematycznych. I biorą w nim udział tylko prelegenci, którzy w niej występowali. Czyli będzie panel o employer brandingu, o rekrutacji, o sourcingu i o happiness well-being.
No właśnie, a czemu akurat tak na te cztery kanały podzieliłaś?
Czyli chcieliśmy trochę zagospodarować większość tematów, które są istotne dla nas i uważam, że dla HR-ów w ostatnim czasie. I przez to głównie.
Mhm.
I które są może trochę na czasie.
Okej.
Jeżeli chodzi o panele, no to jeszcze jedno, że będziesz mogła zadawać w aplikacji mobilnej pytania. Prelegenci będą mieli wyświetlane te pytania na ekranie i mogą odpowiedzieć.
Okej, czyli w momencie, kiedy będzie prelekcja.
Nie, w momencie, kiedy będzie panel dyskusyjny.
No tak.
Tak, na panelu, nie na prelekcjach, na panelu.
Okej. No właśnie tak się zdziwiłam, że to by trochę mogło <laughs> rozproszyć i nie do końca by przyniosło dobre efekty.
Nie, na panelu to by mogło być rozpraszające. Nie. Na panelu dyskusyjnym, panele dyskusyjne prowadzi Paulina Mazur, bardzo fajna energia i bardzo fajna dziewczyna i dobra wiedza, więc będą na pewno merytoryczne i będziesz mogła zadawać pytania, które będą wyświetlane i będą mogli odpowiadać prelegenci na pytania. O, to jest jeden.
To jest jeden angaż.
Drugi angaż.
Czy jest jeszcze jakiś?
Tak, to jest kilka angaży. Drugi angaż to są tak zwane expert boxy, czyli zdarzały się konferencje, gdzie mogłaś pójść i realnie zrobić konsultację.
Dokładnie.
Tak? Ale zazwyczaj, jeżeli były konsultacje, to były ograniczone do tych największych pakietów.
Musiałeś kupić najwyższy bilet, żeby w ogóle móc konsultację. U nas konsultacje, czyli mamy expert boxy, dwie salki oddzielne, gdzie będą siedzieć sobie część prelegentów po swoich prelekcjach przez godzinkę, dwie, część ekspertów z branży w różnych tematykach. Będziesz mogła podejść do tych ekspertów, nieważne jaki bilet kupiłaś, każdy uczestnik, przyjść, usiąść, skonsultować z nimi swoje pomysły, problemy.
Okej.
Nie, masz proces rekrutacyjny, który ci sprawia problem, przychodzisz do eksperta zajmującego się tym tematem.
Ale też będą takie boksy podzielone na te 4 bloki tematyczne? Tak jakby podzielone?
Nie, będą jeszcze bardziej podzielone. W sensie będą na te cztery, ale będą na przykład rekrutacja będzie rozbita na IT i po prostu na rekrutację, no bo rekrutacja IT nie jest trochę bardziej specyficzna.
A. O, super. No, jest bardziej specyficzna na pewno.
Tak, team building będzie pewnie oddzielnie i tak dalej, więc będzie trochę więcej tych ekspertów. Teraz to jeszcze trochę ustalamy, jak dokładnie to zrobimy.
Mhm.
Więc to jest drugi angaż. Trzeci angaż to są same stoiska wystawców, bo znowu nie znoszę.
Ale to też jest takie bardziej tradycyjne.
Tak, tylko że znowu, z drugiej strony, jeżeli masz stoiska wystawców na konferencjach, to zazwyczaj jest tak, że podchodzisz do stoiska, dostajesz krówkę, dostajesz ulotkę, dostajesz gadżet i tyle, no i już.
Gadżet. Mhm.
A zależy nam na tym, żeby wystawcy, i na razie udaje nam się to osiągnąć, angażowali uczestników w jakąś formę gry, zabawy, cokolwiek w tym.
A tu co będzie innego?
Więc mamy, na pewno będzie Paint On, świetna sprawa. Wielki mural, taka kolorowanka, gdzie będą farby.
O,
Podchodzisz, dostajesz fartuszek, malujesz, na koniec konferencji powstaje wielki mural związany z konferencją.
proszę.
Będziesz miała...
Czy każdy będzie miał swój wkład?
Tak, każdy może mieć swój wkład. FitQB jest naszym wystawcą, super firma, będzie robić jakąś aktywność sportową, nie będę zdradzał co, bo jeszcze chyba nawet nie do końca...
A czy to niespodzianka? <laughs>
To jest niespodzianka nawet dla mnie, bo jeszcze nie do końca to ustaliliśmy, jeszcze trochę do konferencji mamy.
A, okej.
Masz Hypercare'a, świetny startup, który będzie kręcił wideo rekrutacyjne dla uczestników za darmo i będzie tworzył im mikro landing page.
Okej. Jak wideo rekrutacyjne? Czyli na przykład jeżeli ja poszukuję sobie teraz Key Account Managera, to ja podchodzę i ja mówię, słuchaj, ja potrzebuję wideo, Key Account Manager to Gdańska.
Ty podchodzisz, tak, stajesz sobie, oni mają wideo, mają kamerę, stajesz i to będzie wideo dla kandydatów. Cześć, witam cię serdecznie, miło cię gościć w naszym procesie rekrutacyjnym, pod spodem znajdziesz, nie wiem, kalendarz do umówienia spotkania i tak dalej.
A, o ciekawe.
Ja to wideo będą automatycznie wsadzać w takiego mikro landing page'a i tobie wysyłać i możesz z tego korzystać.
Okej. Ciekawe. A to jest bardzo nietypowe. Ja bym na twoim miejscu chyba o tym chyba gdzieś głośniej powiedziała. Już tak prywatnie mówiąc, bo byłam na stronie i tego tak jakby nie odnalazłam, więc jestem zdziwiona.
No i wiesz co, próbujemy, bo to jest tyle rzeczy do powiedzenia, że tego nie ma. To będzie komunikowane w mediach społecznościowych, bo na stronie by się wszystko nie zmieściło.
A okej, dobra. Ale to jest bardzo nietypowe, przyznaję.
Tak, to jest ciekawe.
No.
No i więc tych wystawców będzie, na razie mamy chyba 5, nie będzie ich dużo, będzie chyba 8, 9, ale wszyscy mają za zadanie angażować uczestników i idziemy ku temu. Ostatnia rzecz to jest nasze afterparty, które będzie w Culinareon na Placu Trzech Krzyży w Warszawie. Fajna miejscówka, taka kuchnia spotkanika na wypasie.
Mogę zdradzić, że też tam byłam.
Świetne miejsce.
Super, rewelacyjne.
Świetne miejsce. Będzie wspólne gotowanie, będzie nauka robienia drinków, będzie występ stand-upowy o zacięciu HR-owym robionym przez mojego znajomego komika. Świetny chłopak Filip van der Brym. No i będzie impreza i będzie fajnie.
<laughs> Czyli warto się pojawić.
I warto przyjść. Warto przyjść, tak.
Dobra, Adrian, <laughs> no w takim wypadku ja myślę, że tutaj w dniu dzisiejszym trochę Ciebie wymęczyłam. Będę Tobie dziękowała za to spotkanie. No i zapraszam wszystkich na Twoją stronę, jak i też do udziału w konferencji. My na pewno będziemy.
heroesconf.pl zapraszam, tak. No i zapraszam na konferencję.
No właśnie, jeżeli może chcesz coś dodać, to masz 3 sekundy, <laughs> zanim nam cięcie.
23 kwietnia. 23 kwietnia Warszawa, Warsaw Mariott Hotel. Tyle, jeżeli macie ochotę, wpadnijcie, bo będzie bardzo fajnie. O, koniec.
Super. Dzięki, Adrian.
Dziękuję również.